Witam serdecznie w kolejnym odcineczku. W końcu idziemy po Wilbera i zrealizujemy jego prezencik, czyli masaż profesjonalny. No, najpierw trzeba go znaleźć, jak już go widzieliśmy, jak jechaliśmy, ale zobaczymy, czy się nie przemieścił. A nie, nawet bliżej jest trochę. Nawet Shelby przyjechała. Karolus też jest. Tak, idziemy tędy. No, w końcu tutaj wiosna. A dzisiaj właśnie. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny. No przecież. Chodź szybko, Shelby, chodź.
No.
Patrzcie, patrzcie, jak leci. Ojejku. Co to? Jak zagalopowała. O, ty patrz. Tak krążownik jest w miarę. Chociaż
No to tam masz zamknięte.
on nie jest raczej na razie użytkowany, bo widzicie tam wystawiony ten domek i no raczej, kurde, nie można.
No.
A szkoda, no bo Sakona tu przyszła albo z Wilberem. Dobrze, proszę Państwa, mam takiego konia, który sam się sprowadza z pastwiska. O, proszę bardzo. Super Wilber, ale jak wszedł na ścieżkę, widzisz to? No, cwaniak. Ale tu są konie właśnie. Po ścieżkach chodzą. Jak widzą, że jest oczywiście. Dobry, dzień dobry. Zobacz, kto idzie, Wilbek. Tak? Ale nie skacz na mnie. Cześć, Wilbuś, dzień dobry. Dobra, idziemy na masaż, chodź. Na twoje urodziny w końcu, kochany. Tam nie ma żadnych tych, nie ma. A, Wilber. Kawałek taki. O, dzień dobry. Cześć. Dobry, dobry. Witam. Co pani chciała? Dzień dobry. Patrz.
No do Wilbka, do Wilbka.
O, uwaga, uwaga, no odejdź. O. Kurde mi do oka wpadła. Patrz, o. Wkurzyła się. Poszła. Widzisz? Nie jesteś jej wybrankiem. <laughs> Jesteś słodziaty, tak? O, on właśnie tak kombinuje sobie. Skraca to.
Widzę, widzę, właśnie mało.
Tak.
W tą stronę jest dużo lepiej, nie? W tą.
Tak, ale widać, że on jeszcze nie... Trzeba go wspierać.
Tak! Dobrze, jak nie galopujecie, to nie musimy go oglądać. Dobra.
Chodziło potem nie żyga.
Całe szczęście.
No.
Tak się podoba koniu? <laughs> Ja nie mogę, on zawsze jak patrzy, to on się nie obraca jak inne konie, tylko on obraca głowę tak, nie? On jest tak wygimnastykowany.
Tak, bo on jest taki trochę...
No, bo Hakamada to w życiu, ona jak chcecie zobaczyć, ona się obraca całym ciałem, nie?
Okej.
Ona się nie będzie tam.
Nogi. Pokaż mi ruchomość swoich.
<laughs> Ja się ma i ten. Na uwiąz. O ty!
Na prawym siodzie na kostnie.
Tak, dobrze. Dobrze. Ale to na kosach to bardziej się pojawia, jak koń na przykład walnie w coś, to też może być?
Może być, ale najczęściej to jest tak, że on sam się uderza, nie?
Sam. Czekaj, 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 tu nagrałam Wilbusia, jak proszę bardzo. O, jaką minę robi. Tak.
Problemowe.
Super, Wilber. On tam transie. Mimo że tutaj dużo przeszkód jest, tak, przeszkód. Jak, o właśnie, dobrze, dobrze, no. Zabrakło mi słowa.
On się czuje tak
Że tutaj tam koń jeździ, tu ktoś przeszedł.
swobodnie.
Shelby, chodź, chodź, chodź. Shelby lata. Tak?
Okej? Tak? Skupisz się? Dasz mi nogę? Dzięki.
No, chciał się popatrzeć.
No.
Tak? No, Wilber tutaj pełną parą masz taki masaż, tak?
No, zrelaksuj się.
Tak. Osioł z małymi uszami. Jest taki misiaczek.
Hej, hej, hej.
Tutaj mamy osła. Tu mamy osła. Tu mamy osła. Wielkie uszy, meszki już latają. Tak. No. O. O, jest. Nagrałam w końcu. Bo to tak zawsze jest. Siema, nie zdążam nagrać. Choda i zawkę. Proszę. Shelby, Sybinek. Co ty tam szukasz? Co szukasz? Tak?
O,
Co ty? A już się nie boisz Hakamady, tak? Że pod nią wchodzisz? A, teraz cię cwaniara. Wcale nie jesteś pod koniem. Shelby. Co za głuptasek. Wilber wymasowany. I uwaga, Ania bardzo chwaliła podczas masażu i ogólnie po masażu też mi powiedziała, że Wilber jest istnym okazem zdrowia, więc super. No powiedzmy, że nie jest nigdzie pospinany, ewentualnie jakieś tam pojedyncze punkty, lekko. O, kupa oczywiście. Tak, bo po masażu tak się rozluźnił koń, że kupa. No więc idziemy w końcu z dwoma konikami, proszę bardzo, na spacer. No. Tak, Haki, jak będziesz grzeczna, to cię puścimy. To sobie pobiegasz. Ale idziemy z tym gnomem. Dobrze, to gnoma mam na uwiązie, bo ten gnom chyba, że się zmieni, chociaż wątpię. Ty, chodź szybko! Jejciu, co? Co ja to nagrałam? Shelby głupsze.
Chyba nie ogarnęła wysokości.
No ja w ogóle nie wiedziałam.
Ja myślałam, że ona z tej góry po prostu, wiecie, na nogach się ześlizgnie, a ta zeskoczyła z niej. Jaki głupiec! Shelby, gdzie ty tam włazisz? Masakra, ty żyjesz w ogóle? No z metra skoczyła, nie?
Znaczy do ciapobiegów, o nie mam. Mówię, że nie mam ciapobiegów.
Ale to nie są ciapy. Ale zobacz, jabłka.
No pogubię zaraz coś. Nie byłem przygotowany.
Co? Dobra, to idź tam i my pobiegniemy już tam. Taki, dawaj! Woohoo! Dobrze. Ja mam 3 w jednym. Psinek, Wilber, czekolada. Taki! Taki, dawaj! Woohoo! Ej, Paki! Wow! Super koń! Ej, Paki! Super koń! Tak. A patrz na Shelby, widziałeś taki, nie? Ale Shelby w ogóle już się nie boi koni, nie?
Pana pokumiła.
No. Bo ona wodę pije, ty. Koń, mój kochany przewodnik. I teraz tak. Ona tak myśli. <clears throat> Lewo! Nic nie ma. Prawo! Nic nie ma. No teraz prosto. Tam jakieś drzewo jest połamane, to idziemy. Wygląda strasznie creepy. Ty, na to ładowanie, żeby to się na ciebie nie zwaliło. Ty sama pierwsza. No chodź, Haki, chodź. Patrz, już nikt, żaden koń nie chce, zobacz. Tak idzie, dobra. Tak idzie. Patrz, jakiego mam odważnego konia. Tam mówisz, a już chciałam cię pochwalić. A ta naokoło idzie. Chodź, Wilber.
No to też pęknięte chyba.
Uwaga. Idziemy z Wilberem. Patrz, a Hakamada też idzie.
Szyszkę?
Szyszuni?
No.
Szyszuni to ja nie Hej, Paki! Chodź, Bebek! Idziemy! Hej, Paki! O, jaki offroad, ty! Pakumi. Doszliśmy na szczyt. Ach, masakra. Tam widać pastwisko koni i widać konie. Bo tu jest taki zjazd w dół. Tam jest główna ulica w lesie i tam pastwisko koni jest pod górę. Widzę jakieś ciapki. Wilber znowu kupa. Ej. Jesteśmy pod stajnią. Proszę bardzo, teraz koniki sobie jedzą trawkę. Tu Pakumił. Tam Shelby niekoniecznie je trawkę. I Wilbek. Jak oceniasz spacer pod same szczyty? Bo byliśmy tam. Ej, my tam byliśmy. My totalnie byliśmy tam przecież. Bo było widać zejście na dół, tylko żebyśmy zeszli tamtędy, nie?
No i był już pierwszy kleszcz, ale go zrzuciłem. Miałem go na nosie.
Aha, no. Co?
Kleszcza miałem na nosie i tak ten.
Aha, spadło ci po prostu.
Miałem go jeszcze na palcu i tylko już nie ma kleszcza.
No. A, spadł ci. O, dzień dobry, a tu Procek jest, patrz. Ja wiedziałam, że Akamana do Procka przyszła. Dzień dobry. Dobry na wieczór. Tak sobie skubiecie trawkę, tak? No, dobrze, dobrze.
Procek, ramek, grafek.
Tak, no na pewno. No, tu się śmieję, że Mustang taki duży, taki jelonek. No, w ogóle Akamana by miała takiego źrebaka, gdyby pokryć ją ogierem Cremello, to by wyszedł taki jeleń. Jelonek. Tak? Dzisiaj żegnamy. Łapki w górę, pamiętajcie. Coraz cieplej, to znaczy, że więcej spacerów będzie. Teraz w sobotę idziemy na taką tak zwaną tomiadę. To zobaczycie. Ojejku, dzień dobry. Się konie spłoszyły, a tamte też biegną. Więc też będzie fajny spacerek. Nie? Filmik fajny będzie, Wilber. Dobra, trawka przepyszna, no. Taki, a gdzie ty idziesz, przepraszam bardzo? Mhm. A Kałada to jogę ćwiczy, ja nie wiem, dobra. No, żegnamy się, Szelbinek też się zmęczył, psiak. Psinek. No, pożegnaj się z widzami. No, do następnego. Pa, pa.